Cześć, z tej strony Ola. Witam Cię na dwudziestopięciominutowym treningu Pilates, podczas którego wzmocnisz całe ciało i popracujesz nad mobilnością kręgosłupa i bioder. Jedyne, czego będziesz potrzebować, to Twoja mata i trochę motywacji. Zaczynamy? Dzisiaj zaczniemy sobie w staniu. Ustaw stopy na szerokość bioder, wydłuż plecy i weź głęboki wdech, unieś ramiona w górę. Z wydechem kręg po kręgu zroluj się w dół. I znowu wdech, wróć w górę, wydłuż plecy i wydech, zaczynając od głowy, zroluj się w dół. Super, jeszcze raz wdech i wydech, zroluj się w dół. Super, kolejnym razem wdech, zroluj się w górę i z wydechem zroluj kręgosłup w dół i pospaceruj dłońmi w przód do klęku podpartego. Wróć i zroluj się w górę. I znowu wydech, kręg po kręgu schodzisz w dół, klęk podparty. I wracasz, roll up, wdech, wydłuż kręgosłup i wydech, zroluj się w dół, pospaceruj dłońmi w przód i zostań tutaj z kolanami kilka centymetrów nad matą, przytrzymaj centrum aktywne, wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze cztery, trzy, dwa i rozluźnij, odłóż kolana na matę. Teraz wydłuż lewą nogę w linii z ciałem i dodaj prawą rękę. Znajdź balans, daj sobie chwilę i z kolejnym wydechem przyciągnij kolano do klatki piersiowej, naciśnij dłonią na udo, wdech, wydłuż. Wydech, przyciągnij, wdech, wydłuż. Z każdym wydechem mocno naciskaj dłonią na udo, tak żeby poczuć opór i wdech, wydłuż. Pięknie, jeszcze cztery razy, wydłużając rękę i nogę, myśl o stabilizacji odcinka lędźwiowego, tak żeby nie wyginać go w łuk. I ostatni raz, wydech i wdech. Super, teraz odłóż palce lewej stopy na matę i z wdechem sięgnij prawą ręką w górę, z wydechem zrotuj kręgosłup, sięgając ramieniem ku macie. I znowu wdech, otwórz, wydech, rotacja. Wdech i wydech, dół. Postaraj się, żeby Twoje biodra znajdowały się nad prawym kolanem.
Super. I jeszcze wdech, otwórz i wydech, zrotuj, poczuj rozluźnienie w plecach. I ostatnie trzy razy. Pięknie. I z kolejnym wydechem zostań w dole, oprzyj prawe ramię i głowę na macie i możesz wydłużyć lewą rękę w przód. Teraz z każdym wydechem myśl o zbliżaniu Twojej lewej pachy w stronę maty, co pięknie otworzy Twoją klatkę piersiową. Super. I powoli rozluźnij i wróć do klęku podpartego. Czas na drugą stronę, więc teraz wydłuż prawą nogę za siebie i dodaj lewą rękę. Z wydechem przyciągnij kolano do klatki piersiowej. Wdech, wydłuż. Wydech. Naciskasz dłonią na udo, mocny opór. Wdech, wydłuż. I wydech. Super, mocno tutaj aktywujesz swoje mięśnie głębokie. Upewnij się, że Twój nadgarstek znajduje się pod ramieniem, a lewe kolano pod biodrem. Super. I ostatni wydech. Naciskasz i wdech, wydłuż. I teraz odstaw palce prawej stopy na matę. Wdech, otwórz klatkę piersiową i wydech, zrotuj kręgosłup. Wdech, otwórz i wydech, dół. I postaraj się utrzymać swoje biodra nad lewym kolanem. To ćwiczenie to świetny sposób na zwiększenie mobilności w Twoim kręgosłupie, idealne, jeśli długo dzisiaj siedziałaś i czujesz się zastana. Pięknie. I ostatni wdech i wydech. Zostań w dole i wydłuż prawą rękę przed siebie. I teraz z każdym wydechem pomyśl o zbliżaniu Twojej prawej pachy w stronę maty.
Ok, i powoli rozluźnij, wróć do centrum i przejdź do leżenia przodem. Oprzyj się na przedramionach, upewnij się, że Twoje łokcie znajdują się pod ramionami i zadrzyj palce stóp. Z kolejnym wdechem otwórz klatkę piersiową, możesz spojrzeć delikatnie w górę. Z wydechem przejdź do deski. I znowu wdech, wróć w dół, otwórz klatkę i wydech, miednica w górę, deska. I znowu wdech, otwórz, nie spiesz ruchu i wydech, zaaktywuj centrum, wejdź w górę. Pięknie. Odpychaj się, kieruj ramiona w dół i wydech, centrum aktywne. To jest niewielki ruch, więc w desce upewnij się, że Twoje biodra nie idą za wysoko, tylko do linii z ciałem. I ostatnie trzy razy. Wydech i wdech. Super. Jeszcze dwa. Dasz radę. Wejdź w górę. Kontroluj ruch i ostatni wdech. Otwórz klatkę. Wydech, deska. Super. I powoli rozluźnij i oprzyj czoło na dłoniach. Zostań tutaj na dwa głębokie oddechy, daj sobie chwilę odpoczynku. I kiedy będziesz gotowa, wydłuż ręce przed sobą, stopy ustaw na szerokość maty. Upewnij się, że Twoje centrum jest aktywne, pępek delikatnie odklejony od maty. Z kolejnym wdechem unieś lewą nogę i prawą rękę w górę. Wydech dół i zmiana. Wdech, prawa noga, lewa ręka, wydech dół. Wdech góra, wydech dół. Super. Pamiętaj, żeby dodać do tego wznos klatki piersiowej. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, wzrok kieruj w matę. Wdech góra, wydech dół. Jeszcze zanim uniesiesz nogę i rękę, pomyśl o wydłużeniu, tak jakby ktoś wyciągał cię w przód i w tył. I ostatnie dwa razy wdech, wydech i ostatni.
Super, no to tę wersję mamy już opanowaną. Teraz spróbujemy nogi i ręce razem. Góra i dół. Wdech, góra, wydech, dół. Aktywne centrum. I wydłużasz aktywnie dłonie w przód, stopy w tył. Wdech i wydech. Pięknie. Jak najwyżej możesz. Góra i dół. Nie spiesz ruchu, postaraj się nie opadać w dół, tylko kontrolować to zejście. Ostatnie trzy, dwa. Super. Kolejnym razem zostań w górze i swimming. Pracujesz na zmianę, góra, dół, góra, dół, stabilne ciało. Pracują nogi i ręce, oddychaj naturalnie. I jeszcze cztery, trzy, dwa i rozluźnij. Super. Oprzyj czoło na dłoniach i pobujaj miednicą na prawo i lewo, wyrzuć napięcia z pleców. Ok, i kiedy będziesz gotowa, przejdź do pozycji klęku, ustaw kolana na szerokość bioder. Wydłuż ręce przed siebie, zaaktywuj centrum, wydłuż kręgosłup i z kolejnym wydechem, utrzymując jedną linię, pochyl ciało w tył i wdech, wróć do centrum. Wydech, tył, poczuj, jak pracują Twoje uda, wdech, góra. Upewnij się, że Twoje żebra są tutaj domknięte, centrum pracuje, tak żeby Twoje ciało było w jednej prostej linii, więc upewnij się, że nie wyginasz się tutaj z odcinka lędźwiowego. Super. I jeszcze trzy razy. Wydech, dół i wdech, centrum. Ostatni raz. Teraz zostań w pochyleniu i pracuj rękami na zmianę góra i dół. Super. Wydech i wydech. Tak jest. Trzymaj centrum aktywne. Powinnaś już czuć trochę ognia w przedzie ud. Ostatnie dwa. Ok, teraz zostań w centrum z wydechem. Zrotuj kręgosłup, sięgnij dłońmi w prawo i lewo. Wdech centrum, wydech, rotacja. Wdech i wydech. Super. Cały czas podwijaj miednicę pod siebie. Pośladki i centrum pracują. Ostatnie trzy.
Dwa, super, zejdź jeszcze trochę niżej. Ostatni wydech i rozluźnij, usiądź na piętach. Pięknie. Teraz zadrzyj palce stóp i oprzyj dłonie na piętach. W poprzednim ćwiczeniu mocno popracowały nasze zginacze biodrowo-lędźwiowe, więc czas je rozluźnić. Z wydechem wypchnij miednicę mocno w przód, otwórz klatkę piersiową, wdech, wróć w dół. Wydech góra, podwijaj też delikatnie miednicę pod siebie, tak żeby chronić lędźwia. Wdech, dół. Jeśli opieranie dłoni na piętach jest dla Ciebie zbyt wymagające, możesz przenieść dłonie na swój odcinek lędźwiowy z palcami skierowanymi na zewnątrz i kciukami złączonymi ze sobą. Pięknie. I ostatnie cztery razy. Wydech góra, wdech dół. Kontroluj te ruchy, nigdzie się nie spiesz, możesz pracować we własnym tempie. I ostatni wydech i wdech. Pięknie. Ok, teraz złącz kolana ze sobą i odpocznij w pozycji dziecka, oprzyj czoło na macie i przenieś ręce wzdłuż ciała. I kiedy będziesz gotowa, powoli kręg po kręgu zroluj się w górę i odstaw lewą stopę w przód. Upewnij się, że Twoje kolana są ugięte pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Jeśli czujesz obciążenie na Twoim prawym kolanie, możesz podłożyć pod nie coś miękkiego albo zrolować matę. Wydłuż ręce przed siebie i z wydechem zrotuj kręgosłup w prawą stronę. Wdech, wróć do centrum i wydech, zrotuj w lewo, wdech, centrum. Wydech i wdech. Super. Upewnij się, że ta rotacja wychodzi z Twojego centrum, z Twojego pępka, a nie tylko z Twoich rąk, czyli Twoja klatka piersiowa rzeczywiście się tutaj otwiera i pracujemy nad mobilnością kręgosłupa. Ostatnie dwa razy i ostatni wydech i wdech.
Ok, teraz zwróć ciało w prawą stronę ku dłuższemu bokowi maty. Palce Twojej lewej stopy zostają otwarte i odstaw ją delikatnie bardziej w bok. Upewnij się, że Twój prawy kolec biodrowy znajduje się nad prawym kolanem. Z wydechem opuść miednicę w dół jak najniżej możesz. Wdech, wróć do centrum. Wydech, dół. Wdech, góra. Upewnij się, że Twoje lewe kolano nie przekracza linii Twoich palców. Tutaj również pamiętaj, że możesz podłożyć coś miękkiego pod prawe kolano, jeśli czujesz zbyt duże obciążenie. I cały czas delikatnie podwijaj miednicę pod siebie, tak żeby lędźwia nie wyginały się w łuk. I ostatnie dwa razy wydech, wdech i ostatni. Ok, pięknie. Teraz oprzyj prawą dłoń na macie w linii z kolanem i z wydechem unieś lewą nogę w górę. Wdech, dół. Wydech, góra. Wdech, dół. Upewnij się, że Twój nadgarstek znajduje się pod ramieniem, Twoje centrum jest aktywne i z każdym wydechem aktywujesz swój pośladek i wydłużasz nogę w górę. Ostatnie dwa. Super, teraz zostań w górze, z kolejnym wydechem przenieś nogę w przód, wdech, tył. Wydech, przód, wdech, tył. Super, kontroluj ruch. Pracuje tylko noga, reszta ciała stabilna. Postaraj się utrzymać nogę na tym samym poziomie. Jeszcze chwila. Ostatnie sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Super. I ostatnie wyzwanie tutaj. Zostań w górze. Z wydechem przyciągnij kolano i łokieć do klatki piersiowej. Wdech, wydłuż. Wydech, przyciągnij. Wdech, wydłuż. Super, postaraj się utrzymać nogę cały czas w górze. Jedziemy. Jeszcze cztery, trzy, ostatnie dwa, wydech ustami, wdech nosem i ostatni. Super, był ogień. Teraz odstaw stopę na matę i z wydechem otwórz klatkę piersiową, sięgnij lewą dłonią za siebie.
I powoli rozluźnij i wróć do centrum. Powtórzymy to wszystko na drugą stronę, więc teraz odstaw prawą stopę w przód. Upewnij się, że Twoje kolana są ugięte pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i wydłuż ręce przed siebie. Z wydechem zrotuj kręgosłup w lewą stronę, wdech centrum i wydech. Prawa strona, wdech centrum. Wydech i wdech. Postaraj się rotować kręgosłup od Twojego pępka, a nie tylko pracując ramionami. Super, cały czas podwijaj delikatnie miednicę pod siebie, ramiona kieruj w dół. I ostatnie dwa razy. Ostatni wydech i wdech. Ok, i teraz zwróć ciało w lewą stronę, palce Twojej prawej stopy pozostają otwarte i odstaw ją delikatnie bardziej w bok. Z wydechem opuść miednicę w dół, wdech, wróć do centrum. Wydech i wdech. Pracujesz tutaj nad mobilnością swoich bioder. Znowu upewnij się, że Twoje prawe kolano nie wychodzi poza palce stopy. Wydech i wdech. Miednica podwinięta pod siebie. I ostatnie dwa razy. Super. Ostatni. Ok. Teraz odłóż lewą dłoń na matę i z wydechem unieś prawą nogę w górę. Wdech, dół. Wydech, góra. Wdech, dół. Upewnij się, że Twój nadgarstek znajduje się pod ramieniem, centrum i pośladki aktywne. Super, kolejnym razem zostań w górze, z wydechem przenieś nogę w przód, wdech, tył. Wydech, przód, wdech, tył. Postaraj się utrzymać nogę cały czas na tym samym poziomie, nie bujaj miednicą w przód i w tył. Pracuje tylko noga. I jedziemy ostatnie sześć, pięć, cztery, nie poddawaj się, trzy, dwa i jeden. Super, zostań w górze, ostatnie wyzwanie. Z wydechem przyciągnij kolano i łokieć do klatki. Wdech, wydłuż. Wydech i wdech. Pięknie, noga zostaje w górze. Mocno odpychaj się od dłoni.
I ostatnie cztery, trzy, wydech ustami, wdech nosem, dwa. Pięknie, ostatni, dasz radę. Super. I odstaw stopę na matę z wydechem, sięgnij prawą dłonią za siebie i otwórz klatkę piersiową. Świetna robota. Ostatnia seria to było naprawdę spore wyzwanie, więc teraz już czas na kilka minut przyjemnego relaksu. Kiedy będziesz gotowa, powoli rozluźnij i usiądź skrzyżnie. Z kolejnym wydechem otwórz lewy bok ciała i powoli przechodząc przez dół, zmień stronę. Daj sobie czas, otwórz prawy bok ciała, możesz spojrzeć w górę i wróć do centrum. Pięknie. Teraz zmień, z wydechem otwórz prawy bok ciała i powoli przechodząc przez dół, sięgając dłońmi w przód, zmień stronę. Pięknie. I znowu wydech, otwórz i przejdź przez dół. Jak najniżej możesz. Wróć do centrum i ostatni raz wydech. I przejdź przez dół, luźna szyja. Otwórz bok i wróć do centrum. Weź ostatni głęboki wdech nosem i wydech ustami. I bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy trening. Jeśli Ci się spodobało, podziel się tym filmem z bliską osobą, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę i komentarza oraz zasubskrybuj nasz kanał po więcej takich treningów. Wpadnij też na nasz Instagram, na którym publikujemy cenne wskazówki odnośnie poprawnej techniki ćwiczeń i nie tylko. A ja Ci życzę cudownego dnia i do zobaczenia.